Siemanko ludzie, z tej strony BloodyRaveN, a to jest kolejny odcinek z serii Assassin's Creed dwa. Dzisiaj zaczniemy sobie od przeszukania skrzyni. A i ruszamy już z misjami. Okej. No to spoko. Zatwierdź oczywiście. No i ruszamy. Szybciutko, bo dzisiaj nie mam zbyt dużo czasu. Postaram się dzisiaj to zrobić tak na szybciora. Jak najszybciej się da. Okej. Mogę być troszkę małomówny, ale to jak zwykle na filmikach. Synek, jak ty mi się stąd spieprzysz z tych dachów. Boże, no róż dupsko. O kurde. Nic nie zrobiłem. <clears throat> Dobra. Wracamy do tatulka. Oj, tnie mi troszkę. Przepraszam. No ale wszystko tak ładnie wygląda, że to jest masakra, no. Boże, tak blisko to miałeś, nie mogłeś tam skoczyć. No ale dobra, już biegniemy. No matko, no tnie mi. Ewidentnie mi tnie. No nie złapałeś się. Co za... <clears throat> Dobra, weźmiemy sobie to. Pukaj tu. <clears throat> Okej, idziemy pomóc komukolwiek. Dobra, najpierw matce. Nie, no skądże? Dobra, zatwierdź i idziemy. No ona niestety nie pobiegnie, chyba. Idź za Maryją, więc to nie podziała. Ale później będę mógł nadrobić. <clears throat> Dobra, nie skapnęła się. Idziesz? Idziesz. Proszę, starczy odległości, prawda? Ha, ona musi... Ona musi zapukać. Dobra, pukaj.
Dobra, podnieś to. Dobra, wybiegnijcie za mną, bo ja nie mam czasu. <clears throat> No co na mnie... Co za debile. Jak oni... No naprawdę. Dobra, już biegniemy. Pójdźcie za mną. Okej. Wyrzuciłem to, lol. Namiętko. Dobra, teraz ym, tobie pomogę. Odniesie poważne rany na ciele. Dobra, idziemy tam. Tędy. A później już zostanie nam tylko pomoc naszemu młodszemu braciszkowi. I dobra. Biegniemy. Musi nam szybko pójść. Jest ósma minuta. Więc całkiem, całkiem. Mam nadzieję to zrobić bardzo szybko. Żeby nie stawiał oporów. Dobra. Zeskocz już. Dobrze, przecież tu jest... Tu są kwiaty czy siano. Kto to wie, takie dziwne. Boże, co za grubaska.
Co za palant. Szkoda, że nie mamy miecza. <clears throat> Kurtana. No, już to widzę. Pyk. Dobra, to będzie szybkie. No. Już. Dobra. Dobra, nie zabijecie, ale okradnę. Nie mogę się okraść. No trudno. E, dobra, uciekamy. Znaczy uciekamy. No wracamy do domu. Pyk, wbijaj po tym. Tutaj na dach. Pobicie odblokowane. No i super. Nie wiem, po co mi pobicie, skoro nie będę nikogo bił. Chyba że to będzie misja fabularna. Bo żadnych innych misji poza fabularnymi nie będę przechodził. Kurde. No kradnij to szybciej. Dobra, sto cztery floreny, zawsze coś. Zawsze jakiś grosz w kieszeni. Dobra, już mamy ponad tysiąc. Skaczaj tu. Dobra, złapałeś się. A teraz możesz schodzić. No zbijaj. Dobra, i teraz nam zostało tutaj pokazać. Yy, Boże, pokazać. Pomóc.
You are now entering a parallel universe. Beyond the boundaries of physics.
Yes, I promise.
Time travel.
Dobra, zatwierdź. Zbierzemy dla ciebie te pióra mody.
We travel in time.
Boże. Jedno. Ciach tutaj.
Time travel.
Tędy.
We travel in time.
No, szybciej. Dobra. Nie będę skakał po kominach, bo jest wtedy wolniej. Zawsze te kilka sekund zaoszczędzimy.
Oj, wspinaj się. Miętki żeś jest. Czemu ja się patrzę w dół? Nie, nie na górę. Nie na górę powiedziałem. Fajny obraz. Yy, no ja debil. Dobra, nie chce mi się na górę wchodzić. Wiem, że tak by może było szybciej. Ale nie sądzę. Muszę się podrapać po nosie. Dobra, idziemy dalej. No. Pukaj. In time. Dobra, jest jakaś misja. Jest. To ruszamy bez zbędnego gadania. Dobra, luzuj wora, stary. Zatwierdź i ruszamy. Zaczniemy od tego po prawej. No wbijej. Boże, Ezio. Hmm. To żeś pokozał. Dobra, wbijej, wbijej. No chłopie, rusz poślady. Lol. Dobra. <coughs> Dokładnie. Dobra. Siema. Okej, bierzemy tą skrzynkę i idziemy dalej. Łepaj się tego. Czemu mi tak tnie? Hmm. Dobra, tędy, tędy, tędy.
I to jest tutaj. No puszczaj się tego. Tajemniczy gościu. Ale dobra, ruszamy do gołębnika. Kurde. Po co oni to tu postawili? Ciach. No nie złapał się tak fajnie. Dobra, bier tego gołębia, chociaż nie wiem skąd wiesz, który jest twój, no ale spoko. Może to jest wasz gołębnik, w sumie nie wpadłem na to. No. Widok kontekst, kontekstowy. No, już. Dobra. No to ruszamy dalej. Po co żeś tu z... Hmm. Jaki ten Ezio jest głupi. To se nie wyobrażacie. Ciach. No i biegniemy do wykrzyknika. Bez zbędnego, bez zbędn-, bez zbędnego opieprzania się. I, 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 i skaczemy na to. Ciach. Mamy. Boże, rozpędu żeś nie wziął i nie mogłeś skoczyć, no. <clears throat> Lol. Tu są. Namiętko. <clears throat> Dobra, idziemy tam.
No wspinaj się. Ciach tak na ukos, ładnie. Dobra, złapałeś się, jestem z ciebie dumny. Dobra, zejdziemy tam. No co go popychasz? Ym, wejdziemy tam bokiem. I to tak dokładniej to tym bokiem. Czemuś się nie złapał? Takie pytanie. No dobra, wbijamy tam. Dobra, nic mi nie będzie. Ty mnie nie widziałeś, panie. Kurde, zobaczył mnie. Eee, lol. No wy mnie nie widzieliście, wam się zdawało tylko. Lol, przestał mnie szukać. Okej. Sobie przejdziemy troszkę na bok, bo ja bym chciał od razu zdobyć ten punkt widokowy. Okej. Bo nie chce mi się później wracać, bo tam zeskoczymy do siana. <clears throat> Dobra, synchronizuj. Po czemu miałbym nie skorzystać, skoro już tu jestem? No dobra. Koniec tego. Pyk. <laughs> Lol.
Dobra. <clears throat> Do tych liści i ruszamy po nasz strój asasyna. Szybko, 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 szybko. Wbijaj po drabinie jak cywilizowany człowiek. I tędy. No i już jesteśmy w domu. Dobra, i zeskocz tam. <clears throat> Okej. Zatwierdź, no pewnie, że zatwierdź. Przecież inaczej bylibyśmy bez stroju. No, dobra. Okej. Bierzemy te rzeczy. I... Otwieraj. A, jakie piękne, nie? Dobra, na... oblekaj to na siebie i idziemy. <clears throat> No, gibciej, gibciej. <clears throat> Biegnij. Kaj są te drzwi tutaj? Dobra, no to zginiecie. No. Kontra. No i ok-, okej, możemy już biec do Miss Roberto. Tędy. Nie będziemy biec po dachach. Przebiegniemy się ulicami normalnie. No dobra.
Serio. Musieli mnie zauważyć, nie? No kurde, po prostu musieli, bo inaczej by nie było tej gry. No, Jesus. Kurde, zauważyli mnie. Ciście ludzie. Ja się muszę ukryć. No naprawdę będę tracił odcinek na uciekanie. Proszę, mogę się w tym skryć. Jest. LOL, nie zauważyli mnie. Co za dekle. Medici de Pazzi. Dobra, ty mnie nie widzisz, prawda? Prawda. Aha. Nie taki był y, zamierzony efekt. Ale może być. Czemu ja się patrzę na dół tak? Zeskakuj. Dobra. Tu jest. <clears throat> Pewnie. No ale dobra. To by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się podobał, łapka w górę, komentujcie, subskrybujcie. Zachęcam do oglądania serii z Lola. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!